Siema, cześć. Jestem Karolina, jestem behawiorystką psów i brałam udział w pierwszej edycji kursu terapii naturalnych i komplementarnych dla psów i kotów zorganizowanym przez Anię z Jagodowego Psa oraz Zuzę Psiaki w Zen. <clears throat> Chciałabym się z Wami podzielić co nieco moją opinią i moimi wrażeniami z tego kursu. Ja mieszkam na Ibizie w Hiszpanii i o tym kursie dowiedziałam się z Instagrama. Od dawna śledziłam Zuzę i bardzo chciałam się od niej uczyć. Więc jak tylko się dowiedziałam, że wspólnie z Anią organizują ten kurs w Gliwicach, które są zaledwie pół godziny od mojego rodzinnego domu, na dodatek jest to miasto, w którym studiowałam inżynierię, no wiedziałam, że ten kurs jest dla mnie. Co mogę Wam powiedzieć, co mnie tak najbardziej przyciągnęło i co najbardziej mi się podobało, co mi dał ten kurs? No to tak, zdecydowanie muszę najpierw wspomnieć o cudownej organizacji. Chciałabym właśnie tutaj też podziękować Ani i Zuzi za to, że tak fantastycznie to zorganizowały, że od pierwszego momentu była cudowna energia, cudowna atmosfera. Poznałam przefantastyczne osoby i do dzisiaj mam z nimi kontakt. No i ten kurs, jak mogę powiedzieć, że otworzył mi takie magiczne wrota do świata holistycznego podejścia do pracy ze zwierzętami. Ja jestem ogólnie na początku mojej kariery, więc no był też takim troszkę kopniakiem motywacyjnym do otworzenia się na pracę z klientem, ponieważ no, ten kurs był bardzo, bardzo, bardzo praktyczny. Było tam bardzo dużo pracy z klientem, zarówno w Centrum Szkoleniowym Jagodowego Psa, jak i no tutaj w naszym naturalnym środowisku, gdzie musieliśmy sami znaleźć klienta, który chciałby z nami współpracować i no po prostu przetestować na nim naszą nową wiedzę, nowo nabytą wiedzę. Nauczyłam się jeszcze bardziej patrzeć na psa jako taką całość, nie tylko na jego zachowanie, na jego emocje, ale właśnie również na to, jak pies się czuje w swoim ciele, jak pracuje jego układ nerwowy i jak to wszystko tworzy taki, no taki jakby cały wszechświat. No co jeszcze mogę powiedzieć?
No mogę powiedzieć tak. Wcześniej, przed tym kursem byłam Karolina behawiorystka na początku swojej drogi. Teraz jestem Karolina, czarownica, behawiorystka. <laughs> Tak trochę pół żartem, pół serio. Ale nie, serio. Jeśli czujecie, że ten kurs Was woła, to po prostu idźcie za tym głosem. No ja tak zrobiłam i była to najlepsza decyzja, jaką mogłam podjąć. Naprawdę.